Karabinek G trzydzieści sześć wersja K firmy J G. W pudełku mamy oczywiście instrukcję obsługi. Karabinek, baterie, napięcie osiem cztery, pojemność tysiąc sto, ładowarka, magazynek typu high cap, standardowa paczka kulek. No i oczywiście wycier. Jest to konkretnie model, wersja karabinka K, czyli średniej długości. Mamy jeszcze wersję C, która jest najkrótsza, i wersję G trzydzieści sześć, która jest wersją najdłuższą. Najłatwiej poznać po ilości dziur na front gripie. Wersja C ma dwie, wersja K ma cztery, pełna wersja ma sześć otworów. Karabinek łoże całe ma wykonane z tworzyw sztucznych, dokładnie tak jak ma to miejsce w oryginale. Oczywiście cały środek, gearbox, wszystkie mechanizmy są metalowe. Mamy tu składaną kolbę. Wystarczy wcisnąć przycisk, składamy kolbę. Wtedy skracamy dość spory rozmiar karabinka. Żeby kolbę rozłożyć, wystarczy albo mocniej szarpnąć, albo minimalnie przesunąć kolbę w górę i zatrzaskujemy w tylnym położeniu. Selektor ognia, ogień pojedynczy, ogień ciągły. Jest to jeden z niewielu karabinów, który ma obustronny selektor ognia. A więc jest to replika przystosowana dla osób prawą i leworęcznych. Tutaj mamy dźwignię przeładowania zamka, pod którą mamy ukrytą regulację hop-up. Żeby było wygodniej, nie trzeba było trzymać klapy w czasie regulowania, możemy ją wciskamy koniec i mamy wtedy otwartą klapę wyrzutu łusek. Więc bez problemu regulujemy sobie hop-up. Magazynek typu high cap o pojemności około czterystu pięćdziesięciu kulek. Nakręcamy na dole sprężyną.
Standardowa bateria typu mini z wtykiem mała Tamiya. Baterię umieszczamy we front gripie. Wypychamy pin, który wyciągamy. Żeby go nie zgubić, możemy go włożyć w przeznaczone do tego otwory w kolbie. No, okej, nie do końca tu działają. Ściągamy front grip. Musimy baterię włożyć, podpiąć i wszystko schować pod front grip. Ja tu użyję wcześniej naładowanej baterii, ale jest to dokładnie ten sam typ mini. Niestety w karabinku G trzydzieści sześć jest trochę zabawy przy dobrym ułożeniu baterii i schowaniu jej w korpusie. Wkładamy pin i mamy karabinek gotowy do użycia. Ciekawą cechą w G trzydzieści sześć, cechą magazynków, jest to, że możemy je dosyć łatwo spinać. Po to mamy te łączniki. Wkładamy i w ten sposób mamy spięte ze sobą dwa magazynki. Niestety w praktyce przy jakimś upadku czy większych siłach działających na magazynki zaczepy urwiemy, więc dla pewności dobrze jest sobie skleić taśmą izolacyjną. Przy używaniu zupełnie nie przeszkadzają, łatwo zmieniamy na drugi. Fabryczna moc tego karabinka to około trzysta sześćdziesiąt F P S-ów, a więc jest to broń raczej na budynki i do C Q B. Ogień pojedynczy i ogień ciągły.